Piperina, jak było w tym zadaniu, no? Ja kompletnie nie pamiętam, jak to rozwiązać. Pi r kwadrat, no przecież ci mówiłam. No wszystko pięknie, ładnie, tylko ty mi powiedz, ile to jest pi. trzy przecinek czternaście. A, no to super. To mam jeszcze jedno pytanie. Na co to był wzór? O kurczaki, na pole koła. A, czyli podsumowując, to mamy pi trzy czternaście i to jest na pole koła. No dobra, to biorę się do rozwiązywania zadań. Może coś z tego jeszcze wyjdzie.
Hmm, ale jestem głodny, coś bym zjadł dobrego, ale ta lodówka jest pusta. Nie wiem, czy ja, czy ja nie zrobiłem ostatnio zakupów. Hmm, może jajecznicę, ale są tylko dwa jajka. Przecież, żeby się najeść, potrzeba mi co najmniej pięć. Ej, Barbie, czy są może jakieś jajka, cebula, kiełbaska?
Oj, Ken, nie dziw się, że nie mamy nic w lodówce, skoro zamiast na zakupy poszedłeś na ryby. O, a kogo o tej porze tu niesie? Cześć Elza, miło, że wpadłaś. Zapraszam na pyszną kawę. Z przyjemnością.
A może naleśniki bym zjadł? Dwa jajka mi wystarczą, mąka jest, a nie, nie, nie ma mleka. Hmm, no trudno. To może płatki z m- A nie, do tego też jest w sumie potrzebne mleko. Hmm, chyba coś zamówię, bo, bo, bo inaczej tego, tego nie widzę jakoś dzisiaj na śniadanie, a jestem już naprawdę bardzo głodny.
Ale ładnie udekorowaliście ten dom. I jaki fajny kotek, jest taki miły i ma taką fajną, gładką sierść. Podoba mi się u was. Ken, czy ty już mógłbyś zwolnić tą kuchnię?
Barbie, proszę cię, nie teraz, zaraz, za pięć minut, jutro, yy, za tydzień, nie teraz, proszę, później, naprawdę.
Ech, ten mój mąż. Elzo, no niestety my dzisiaj tutaj chyba ani się nie napijemy, ani nic nie zjemy. Musimy zejść na dół do kawiarni. Ja dzisiaj stawiam.
<laughs> Nie ma problemu. Odrobinka! Odrobinka! Co? Nie mówi się co, tylko słucham. Ne, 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 ne. Słucham! My z Elsą wychodzimy do kawiarni i zostajesz z ojcem. Dobra, pa!
Halo, słychać mnie? Włączył mi się głośno mówiący. Nie wiem, jak to wyłączyć. Chciałbym zamówić pizzę na cienkim cieście, pieczarki, szynka. Słucham? Że pizza na śniadanie to zły pomysł? A co, kim pani jest? Moją matką czy Barbie? Barbie? To ty? Czemu jesteś w pizzerii? Aha, nie, to nie ty. No to czemu sobie pani robi ze mnie żarty? A wie pani co? Już nie chcę tej pizzy. Zadzwonię do innej pizzerii. Straciliście klienta. Do widzenia. Żegnam panią.
A czy ty wiesz, że Olaf wczoraj wrócił z jedną gałązką? Jak to z jedną gałązką? No bo przecież on ma gałązki zamiast rąk. No i wrócił z jedną gałązką. A, czyli że wrócił z jedną ręką. No przecież cały czas o tym mówię. Aha. To podstawię pod to, to pod to, to zamienię. E, Wiperina, co to był za ten wzór pi r kwadrat? Kurczaki na pole koła. A, no tak.